Wybór czasów przyspieszania i zwalniania w falownikach Eura E-600 za pomocą wejść cyfrowych. W poprzednim filmie zaprezentowaliśmy sposób ustawiania czasów przyspieszania i zwalniania w falownikach Eura E-600. Teraz zaprezentujemy, w jaki sposób skonfigurować wejścia cyfrowe falownika, aby mieć możliwość przełączania pomiędzy nastawionymi czasami. Funkcję zacisku DI3, to jest parametr F318, ustawiamy na wartość 18, to jest przełączenie czasu przyspieszania zwalniania numer 1. Następnie funkcję zacisku DI4, to jest parametr F319, ustawiamy na wartość 34, to jest przełączanie czasu przyspieszania i zwalniania numer 2. Przy powyższej konfiguracji, jeżeli oba wejścia numer 3 i numer 4 są nieaktywne, wówczas ustawiony jest pierwszy czas przyspieszania. W przypadku, gdy zacisk numer 3 jest aktywny, a zacisk numer 4 jest nieaktywny, wówczas wybrany jest czas drugi. W odwrotnym przypadku wejście 3 nieaktywne, wejście 4 aktywne, ustawiony jest czas trzeci. Zaś w sytuacji, gdy oba wejścia są aktywne, ustawiony jest czas czwarty. W tym filmie to wszystko. W następnej części zaprezentuję, jak w praktyce wygląda przełączanie pomiędzy czasami przyspieszania i zwalniania. Dziękuję.